Siemano widzowie, z tej strony Oskar z kanału Lamimy jako Roblox, a ze mną jest Robloxowy Robert. Wyglądasz giga chat.
Kanału Lamimy. Dzięki, wyglądam jak <unintelligible>
Tak, widzowie, dzisiaj jesteśmy w grze Wojana i będziemy po prostu biegali sobie w grze Color Run. Bardzo serdecznie do niej oczywiście zapraszamy. I słuchajcie, o co w tej w ogóle grze chodzi, bo Robert pewnie też do końca nie wie. Słuchajcie, tutaj na samej górze będzie pokazywał nam się kolor, na który musimy stanąć. Po upływie pięciu sekund, czy tam jakiegoś po prostu czasu, ten po prostu kolor będzie jedynym kolorem, który, na który można stawać. Czyli po prostu, nie wiem, załóżmy jak teraz jest żółty, to zobaczcie, że teraz tam na dole inne kolory po prostu znikają i musimy przejść do samego końca, żeby po prostu wygrać i za te wygrania będziemy zdobywali zwycięstwa i przez to będziemy po prostu mieli lepsze jakieś tam itemy. Robert, słuchaj, bo ty masz pięć wygranych, widzę, to możesz sobie na przykład otworzyć tutaj o tą, tą skrzyneczkę i będziesz miał swe...
Co otworzyć? Za jeden czy za pięć otwierać?
Za pięć, za pięć, oczywiście za pięć będziesz miał oczywiście swoje tutaj peciki.
Uwaga.
Jestem mega ciekaw, co ci się drop, dropnie.
Otwieram, otwieram. Dostałem turbo rzadkiego psa.
Czyli to nie było wcale turbo rzadkie pewnie, co?
No nie, no syf trochę, nie?
No ale możesz sobie ubrać i będziesz miał przynajmniej swojego pecika. Ja sobie wezmę oczywiście jeszcze tutaj nagrodę.
Mam swojego psa pierwszego.
Wezmę sobie kolejną nagrodę i ja mam, widzowie, na ten moment dwadzieścia dziewięć minut. Ale słuchajcie, teraz jest gra, więc lecimy sobie na twa-, na harda, lecimy sobie na harda.
O ja!
Muszę być w różowy za pięć sekund. Damy radę, damy radę, jestem na różowym.
Ja też.
Dobra, super, no to na razie jest koks, na razie dajemy radę. I tak teraz zielony, teraz zielony, tylko żeby nie spaść. Żeby nie spać. Eee, kurczę, czy ja mogę, dobra, idę tutaj, nie chcę już ryzykować.
Chodź do mnie.
Nie chcę już bardziej ryzykować i nie chcę lecieć dalej, ale damy radę sobie.
Siema, Oski.
Dobra, pomarańczowy, hopsa, hopsa, hopsa. Eee, pomarańczowy za trzy, dwa, jeden. Jestem, jestem na pomarańczowym. A, co ty zrobiłeś?
<laughs> Dałem radę.
Jak ci się udało, stary?
Nie wiem.
Dobra, dawaj teraz tam do zielonego.
Stary, jak dzikie place'y.
Nie, ja myślę, że tutaj dalej, bo nie ma co dalej.
Padłem! Aaaa!
Jak ty to zrobiłeś? I widzowie, i robię teraz spadł i na razie przegrał w tej rozgrywce, ale nie ma co się bać, bo za parę sekund będzie kolejna zupełnie nowa rozgryweczka.
Padłem.
Dobra, wiecie co, ja już jestem to już prawie przy mecie, ale pierwszy oczywiście nie będę, ale za to będę oczywiście miał w kolejnego winsa i będę miał ich aż trzydzieści, ale wiecie co, dobra, na razie zostańmy tutaj. Na razie zostańmy sobie tutaj na tym żółtym i lecimy! I Robercie, widzisz to? Haha, wygrałem! Jestem, mamy trzydzieści jeden winów.
Jestem z ciebie bardzo dumny, ale mnie te pety rozpraszają tam na dole, ten pies, kurde, mój kwadratowy, tak mi przeszkadza.
No i essa. No to sobie oddal kółkiem, żebyś miał daleko Robloxa.
No i teraz to ja mogę skakać.
No i kozak. Dobra, wiecie co, widzowie, mamy trzydzieści tych e, z, zwycięstw. Także co wy na to, żebyśmy otworzyli sobie jedną tutaj ten. Ale wiecie co, ja mam jeszcze darmowe, dar, mam darmowe obroty.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Otworzę sobie jedne darmowe obroty. Może coś mi ciekawego tutaj dropnie. Uwaga, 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 uwaga. Trzy winsy to tak troszeczkę e, kiepsko.
Nie, syf.
No ale no trudno bywa, nie?
Syf.
Dobra, wiecie co, otwieram sobie, może tak, otwieram sobie jednego tej pycika za dwadzieścia.
A, mam jakiegoś gumdropa, jakiegoś slime'a z Minecrafta, ale zaraz zobaczymy, czy on jest jakiś taki lepszy. E, dobra, jest troszeczkę lepszy niż ty miałem, więc jest naprawdę git. Ale czy Robert, czy możemy się tutaj wymie-, Tak, tak, jestem gotowy, jestem gotowy.
Jesteś gotowy? Nie ma czasu na wymianę. Nie ma czasu, nie ma czasu.
Ej, co jest? Nie, nie jestem na dole. O, teraz jestem.
Ja też nie, ej.
Dawaj teraz na spokojnie, dawaj teraz na tym spokojnym lecimy, na tym łatwiejszym. Dawaj na, na czarne musimy być za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jestem daleko. A ty gdzie?
Ej, chyba poszedłem w złą stronę.
Ty poszedłeś na te trudne, tak?
<laughs> Tak.
No to zobaczymy, kto, kto będzie pierwszy. Ja na razie tutaj, że tak powiem, wygrywam. Mi się zdaje, że, że wygram sobie.
Na spokojnie leci, powiadasz?
O Jezu, jakiś ziomeczek tutaj spadł przede mną. No troszeczkę unlucky, ale spoko, mamy cztery sekundy, mamy trzy sekundy, mamy dwie sekundy, mamy jedną i na razie jestem już prawie na przy samym końcu. Także tutaj beka, beka z was.
Ja na bardzo na spokojnie sobie lecę.
Ej, ale te easy to są naprawdę bardzo proste. Czekaj, ciemnozielony. O, jestem. O Jezu, bym prawie, że spadł. Jezus, ale...
Ja mam jeszcze kawał drogi, kurczę, ja mam jeszcze kawał drogi.
A ja już mam bliziutko, no bo wy macie trudniejsze, nie? Ja tutaj mam, wiesz, prościutkie, prościutko. Dobra, stoję sobie na spokojnie, nie ma co tutaj...
Prościutko powiadasz.
A powiedz mi, czy przed tobą jest dużo graczy, czy nie? Bo ja tutaj bym...
Nie ma żadnego gracza przede mną.
Dobra, i patrz teraz to. I ja właśnie w tym momencie zajmuję pierwsze miejsce i właśnie wygrałem. Zobacz, czy u ciebie się pokazałem tam na dole, że jestem pierwszy S T, czy nie?
Tak, pojawiło się.
No i S A, chciałoby się napisać nawet łatwo, ale oczywiście tak się nie napiszę. Dobra, ogólnie mam piętnaście zwycięstw, więc całkiem spoko. O tym mogę sobie kupić w zwycięstwa, gdybym chciał.
Ja jeszcze staram się, jeszcze się staram.
Ej, w ogóle zobaczymy, kto jest w topce. Czy jest Wojan w topce? Wojan w topce. Ej, Wojana chyba w topce nie ma? Co ty gadasz?
To nie jest możliwe. W jego własnej grze nie ma go w topce?
E, czekaj, w Wordzie nie, ale pamiętam, że Wojan był w topce. Chyba że go w ogóle teraz nie liczy już do tej topki.
A! Jestem drugi.
Ej, Wojan, Wojana nie ma już w topce. No dobra, no dobra, Wojana już nie ma w topce. Dawaj, Robert, Dasza. Dawaj, byłeś drugi, no to kurde, no to Essa, wygraliśmy to.
No pięknie, kurczę.
Ej, widzę, że masz dziesięć zwycięstw, to możesz sobie otworzyć dwie, dwa jajka po pięć zwycięstw. A, e, więc będziesz miał więcej petów i po prostu będziesz e, wtedy szybszy, nie?
Już to robię. Kolejny pies, kolejny pies.
E, dobra, wiesz co? Ja tutaj mogę, są jakieś kody, ustawienia.
I co teraz? U, mam też nietoperza, stary, on jest epic.
Okej. Masz epic nietoperze, to sobie go musisz założyć najszybciej.
Założyłem już wszystko, co miałem.
Dobra, ej stary, dawaj teraz lecimy na harda, czyli lecimy po tych takich różnych gwiazdkach i tak dalej.
Tam, gdzie byłem.
Tak, tutaj lecimy.
Dobra.
Y, Teraz musi być żółty kolor, czyli le-, myślę, że zdążymy sobie na żółty kolor tutaj dolecieć. Jesteś? Jest!
I oczywiście, lajtowo.
A, ktoś spadł tam, ktoś spadł, ktoś spadł. Dobra, znowu żółty. Myślę, że żółty to damy radę sobie dolecieć aż tutaj. Dalej chyba nie ma opcji.
Nie ma sensu za bardzo.
Tak, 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 dokładnie. I patrz to. Pyk, pyk, znowu żółty. Czyli myślę, że dla żółty to sobie aż polecę aż tam kawał drogi.
Ja nie ryzykuję.
Ja zaryzykowałem, bo tutaj... <laughs> A ty tak daleko jesteś. Co za noob z ciebie w tego Robloxa, stary. E, właśnie, chyba odpadłem.
Odpadłem. A, no nie, ale za to mam...
Ha! Widzisz, nie Ja cały czas walczę.
Stary, stary, wiesz co ja mam, wiesz co ja mam, wiesz co ja mam? Ja mam serduszko i ja właśnie jestem przed wami.
Nie wiem.
U S A.
Nie rób tak, nie oszukuj.
Ja nie oszukuję, ja tutaj po prostu y, wykorzystałem swoje y, umiejętności i zobacz teraz to, patrz teraz to, ja na ciebie poczekam. Ja na ciebie poczekam.
Dobra.
Już nie taki, taki nie będę, po prostu na ciebie poczekam.
Teraz jest ja versus ja versus ta dziewczyna. A!
Patrz to, patrz to, tego, a, nie, trzecie.
Drugie!
Trzecie masz, trzecie masz, ja byłem pierwszy, a ona miała...
Jakim cudem? To trzeba pucharu dotknąć?
Tak.
No co? Myślałem, że przekroczyć linię mety tylko.
No. Dobra, wiesz co, mam siedemnaście zwycięstw, więc jeszcze poczekam, żeby mieć te dwadzieścia i wtedy sobie otworzę kolejny to za dwadzieścia zwycięstw. Jestem mega ciekawy, co mi wtedy z tego dropnie.
Ej, dobra. Ja otwieram dwie skrzynki, stary, bo mam dużo zwycięstw.
Dobra, to otwieraj te dwie skrzynki, bo ty potrzebujesz petów, bo ty masz słabe pety.
Znowu pies, znowu pies. Mam bardzo słabe pety, dlatego przegrałem pewnie. Mam same psy.
Wiesz co? Ja mam tak, ja mam jakiegoś takiego candy maga, cukierkowego maga, który daje dwa cztery speeda i mam dwa takie, co daje po dwa speeda, a twój pies pewnie daje jeden, co?
<chuckles> Mój pies daje jeden.
O tak, tak myślę.
To jest najgorszy pies ever, widzowie.
Dobra, ale wiesz co, damy radę sobie, poczekamy sobie zaraz, a będzie nowa mapa za trzy sekundy i zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie w kolejnej mapie.
Najwolniejszy.
Ej, dobra, <gasps> dawaj na trudne, dawaj na trudne, bo zobacz, że tu są te serduszka takie fajne, a to będzie łatwe.
Teraz jest cel, żeby to wygrać.
Dobra, jaki kolor? Niebieski, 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 niebieski. Niebieski, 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 ale to zrobiłem! Jestem daleko.
Ale się schapałem.
Spadłeś? To możesz użyć serduszka i możesz teraz... Biegnij, stary, biegnij, jak masz serduszko, to ty możesz sobie biec po prostu po niebie.
Dobra, rzeczywiście, o kurde.
No, i to jest, to jest wtedy fajne, bo wtedy możesz... O, dobra, jest teraz żółty. Żółty, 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 żółty. A sobie wejdę tutaj. Nie będę już tam aż tak bardzo tutaj oszukiwać.
Uff, ciężko było.
Dobra, lecimy sobie dalej. Czy zdążę do tego różowego? Oczywiście, że zdążę. I to nawet do tego różowego bym zdążyłem. No i pięknie. Ej, ja zaraz to wygrywam po raz kolejny.
Pięknie.
Ja w tą grę jestem niesamowicie dobry.
Jestem z ciebie dumny.
Dobra, stary, robimy to. Ja tutaj stoję na zielonym. Nie ma co tutaj oczywiście tryhardować. Yy, pewnie będę pierwszy.
Oczywiście.
Widzę, że tutaj mam pyk, pyk, pyk. No i oczywiście kto wygrał? Kto wygrał mecz? Ja wygrywam mecz. Dawaj, Robert, dawaj, Robert, dawaj, Robert. Ja pierwszy.
Ua!
<laughs> Nie!
Brawo. Ej, drugi byłeś?
Nie! Jakiś chłop to... O, ale unlucky.
Jak to możliwe w ogóle?
Bo wiesz co, bo on prawdopodobnie poszedł na tą łatwiejszą i tam jest łatwiej po prostu.
Ale to jest bez sensu. To czemu nie chodzimy na łatwiejszą?
Aj, no to... Bo wtedy dostajesz dwa razy mniej zwycięstw.
A, to zmienia postać rzeczy.
Tak, i to jest, no, to nieopłacalne.
To co, trudne znowu czy łatwe?
E, zobacz, teraz sobie dawaj, trudne, lecimy. Będziemy mieć zwycięstw więcej po prostu. Ciemnozielony, dawaj ciemnozielony. Chodź, ale on zasuwa tam ten ziomeczek. Bo on ma, zobacz, bo on, zobacz ile on ma już tych winów.
No.
On już jest dobry w tą grę.
Ej, on on przeskakuje po prostu teraz z ciemnozielonego na ciemnozielony, widziałeś? W sensie, że jakby były
Yy, nie widziałem, w sensie nie widziałem.
No jak było tylko dostępne o, tak sobie przeskakiwał teraz pomiędzy k kolejnymi jeszcze.
Aha, w ten sposób. No jak ma, wiesz, jak on ma takiego speeda, to on sobie może pozwolić na takie coś, nie? Uważaj, stary, masz dwie sekundy jeszcze. O, dałeś radę, pięknie.
Oczywiście.
Pięknie, pomarańczowy kolor, lecimy, lecimy, lecimy. Ja już zdążę to wygrać do końca. Hej, dobra, jestem drugi i widzę, mamy dwadzieścia jeden winów.
A!
Także co, otwieramy sobie oczywiście kolejne jajuszko.
Pięknie.
Uwaga, co będzie ciekawego i... Ale kupa. Totalnie ni...
Syf jakiś?
No, znowu to samo mi dropło, znowu to takie... Tak...
Eee.
Common, common, takie te zwykłe, nie? Ale patrzcie...
Ale kurde, dobrze nam idzie, jesteśmy, wiesz, zawsze pierwsi, drudzy albo trzeci.
No, słuchaj, no, jesteśmy najlepsi w tą grę, nie? Ale zobaczcie, tutaj za Robuxy można kupować jakieś rzeczy.
Nie, wiadomo.
Ja chyba Robuxów żadnych nie mam, ale w każdym razie, dobra, jesteśmy na razie dob-, na dobrej drodze. No prawda, no nie jesteśmy zbytnio najlepsi, bo tutaj zobaczcie, że y, pierwszych miejsc to ma ktoś dwadzieścia dwa tysiące, to jest niemożliwe aż.
Ja ja nie wiem, jak to jest możliwe, serio, nie mam kompletnie pojęcia.
To jest niemożliwe, ale dobra, ale...
Czemu nas nie przeniosło niżej?
Y, właśnie.
Co?
Co, nie, bo jeszcze wiesz co, bo ta jeszcze stara jest, to jest stara gra jeszcze.
Okej, myślałem, że to się zbagowało.
Tak, nie, po prostu my byliśmy bardzo szybcy i po prostu jeszcze teraz jest stara gra, gdzie oni jeszcze nawalają.
Ja już chciałem do supportu pisać tam: "Halo, Wojan nie przenosi nas na dół, co się dzieje?"
No, tak by było, byłoby dzwonione, nie? Dobra, stary, mamy jeszcze dwie sekundy i będzie kolejna, kolejna mapka.
Tak, tak. <chuckles>
Ile masz tych winów?
Ja mam piętnaście sekund.
Masz sześć. A, ty, tutaj ja też mam, to przepraszam, to mi się pomyliło. Y
Na razie nie otwieram żadnych jajek, bo syfiaste pety dropią z tych za pięć.
tak, to musiałbyś, musiałbyś pozbierać te takie za dwadzieścia. Wiesz, to szkoda, że nie można tutaj wymian robić, jak w Race Clickerze, bo bym ci po prostu dał jakieś peciki.
Nie można?
No nie można niestety w tych.
Oh my god, czemu tak?
No, no szkoda. Dobra, dawaj, dawaj, teraz na łatwe, dawaj na łatwe. Polecimy sobie na...
Rozumiem, że za trudne.
Polecimy na trudne?
Tak.
A ja tutaj na łatwych pykam. Bo to łatwe to po prostu trzeba biec i nic więcej.
Spadłem, cholercia.
<laughs> To łatwe to po prostu trzeba biec i tutaj nic nie musisz się wysilać kompletnie. Po prostu sobie biegniesz.
Bez sensu to jest, to tylko na speeda się liczy, tak? To ma pety szybsze.
Tak, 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 tak.
Eee, to ja na speeda jestem wolny, nie?
Ale...
Także ja nie.
No ale widzisz, ale moim zdaniem to jest bez sensu, bo... Yy, po co masz biec, skoro dostajesz dwa razy mniej na przykład? Bo na tych łatwiejszych, no kurczę, tu i tu musisz biec, nie? Tylko że tam musisz bardziej, wiesz, skakać i wykazać się na przykład jakimiś umiejętnościami.
Tak, tam jest, wiesz, skillowe, nie? Jazda na krawędzi, ryzyko, czy w ten ułamek sekundy zdążysz wskoczyć na ten zielony, czy nie zdążysz.
Dobra, pomarańczowy, pomarańczowy, uwaga, uwaga, czy będę pierwszy, czy będę pierwszy?
Hup, hup.
Jestem pierwszy, essa!
Brawo, bardzo dobrze, brawo.
No i kurczę, obcykane. A ty jak tam u ciebie? Daleko masz jeszcze?
Ja sobie sk Ja spadłem.
A, czyli ty już przeszedłeś gierkę.
<chuckles> Ja sobie skaczę na respie. Ja sobie skaczę na respie, tutaj o, tak pięknie, pyk, pyk, pyk.
No i tak to właśnie było. No i widzowie, słuchajcie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj graliśmy sobie w Robloxa, czyli coś zupełnie innego niż zazwyczaj było na naszym kanale. Także oczywiście zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie nasz kanał, piszcie komentarze i widzimy się w następnym filmie. Siemano!
Nara.